Są diety oczywiście i wątrobowe, i cukrzycowe, także dla nich takie mamy rzeczy właśnie no, gotowane, niesmażone. Mamy dzisiaj pyszne pulpeciki.
W sobotę czy w niedzielę będziemy mogli wyjeżdżać na grilla. I bardzo pięknie jest tak. Już kosteczka zrobiona, altana stoi, jeszcze grilla brakuje, ale będzie niedługo. Będziemy chodzić na grilla w niedzielę.
To nie można tutaj przyjść i siedzieć i załamywać ręce nad pacjentem, o Boże, jaki on jest chory i tak dalej. Wprost przeciwnie, trzeba się uśmiechać. Więc, więc no czekają, wiedzą, kiedy przychodzę, mamy swoje takie w miarę określone dni.
Wszystko pomagają, co trzeba. Przynoszą, zrobią, poprawią wszystko.
To jest ta praca się okazuje jednak pracą taką bardzo wspierającą i wspomagającą pracę pozostałego personelu.
Bo kiedy styka się człowiek tak na co dzień ze śmiercią, to inaczej później podchodzi do życia, do tego wszystkiego, co nas otacza.
Smarujemy dookoła. O, właśnie w ten sposób.
Ten sam kolor.
Chmurkę jeszcze musi pani namalować niebieskim kolorem, proszę.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
I do przodu. O, tylu. Często ćwiczenia są bolesne, jest to przykre, ale patrzenie, jak pacjent wzrasta ruchowo, jak zaczyna sam siadać, zaczyna chodzić, sprawia wiele satysfakcji.
Jak pisałam maturę, to strasznie, tutaj pan Marian strasznie przeżywał. Każdy chciał wiedzieć, jak tam poszło, no to musiałam przynieść świadectwo maturalne.
Bo ma iść do Krakowa na studia.
Także naprawdę, naprawdę, drugi dom, drugi dom po prostu.
Taka jedność jakby rodzinna, wiem, się tworzy. To jest naprawdę takie miłe uczucie.